Skłoniło coś, co się nazywa, znaczy pomysł, co się nazywa Renata. <laughs>
<laughs> To ja. Znaczy, wiecie co? No trafiłam na rodzinę z odzysku, tak naprawdę. A byłam w moim etapie, raczej w etapie mojego życia, kiedy no, rozpierduchę miałam taką niezłą. I rodzina z odzysku, rodzina patchworkowa to dla mnie było coś, co jest dla mnie, znaczy było dla mnie ważne. I wiem, że wyście przeżyli bardzo dużo rzeczy takich jak ja, że nie jestem sama w tym wszystkim. I jak się pojawiło się światełko, że macie te warsztaty, to stwierdziłam, że coś na pewno będę wiedzieć więcej i moje jakieś takie wartości, priorytety w życiu będą lepsze, nie wiem, no. Czy relacje, przede wszystkim relacje, ponieważ też relacje, tak, przede wszystkim, bo ja bardzo dużo błędów popełniłam. Nie wiedziałam, że ta wiedza, którą przekazaliście teraz mi, Mariuszowi, że ja tak naprawdę nic nie wiedziałam o związku, <laughs> że dla mnie to było coś nowego, coś od nowa, poznawanie drugiego człowieka, z którym się chce być. No i te relacje też nie tylko w związku, ale też związane z dzieciakami, tak, bo one są bardzo ważne. Chociażby nawet zwracam uwagę na relacje, które mam w pracy. No i tak to się stało, że wylądowałam u Was. Bardzo się cieszę. No i zapytałam któregoś razu Mariusza: Mariusz, słuchaj, może pójdziemy na taki warsztat, coś, może zgodziłbyś się? No a on, no dobra, no dobra, no.
Ja przede wszystkim nie chciałem wiedzieć, jakie błędy popełniłem w poprzedniej relacji, w moim małżeństwie, bo o części tych błędów nawet nie miałem pojęcia. Więc ja się dowiedziałem, jakie błędy w ogóle popełniłem, a już na pewno nie chcę ich popełniać w tym, co tworzymy razem z Renatą. I czułem, tak jak poznawałem Renatę, że coś, jak nie wezmę numeru telefonu, to coś mnie w życiu ominie. Tak teraz Renata stanęła przede mną i powiedziała, że idziemy na warsztat. Nie? Mówię, okej, dobra, idziemy. Wiele rzeczy zrozumiałem, wiesz, nie potrafię tego teraz nazwać, ale trochę tak jak Renata mówi, nie miałem zielonego pojęcia o tym, że związek w taki sposób się buduje.
<laughs> Uwierzył w siebie.
To trochę tak jak z tym planowaniem przyszłości, wesela, życia, to co mówiłeś na początku. Człowiek wszystko planuje, zrobi to tak, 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 inaczej, Ale związku nie planuję. To tak trochę wsiadasz, jedziesz z górki i pytasz się, dobra, to jak się hamuje, nie? Dużo zrozumiałem i tak, to jakby moja wartość też poszła w górę. Zobaczyłem, że inni też mają podobnie tak jak ja mam. Zobaczyłem, że jak ja ją muszę mieć blisko i ja muszę dostawać romantyki, buziaki, kroczki, wiesz, wszystko i tak dalej. To jest normalne, to jest, wiesz, to nie jest nic ze mną nie tak.
Dowiedziałam się z praktyki i co jest tak naprawdę, co jest bardzo ważnego w tym wszystkim. I te narzędzia, które dajecie, pokazujecie sobą, nawet tą energię, którą macie w sobie, to jest niezastąpione. No to jest coś, co powinien każdy <laughs> przeżyć, tak? I mieć tą wiedzę przede wszystkim, żeby budować dobre relacje i związek.
W ogóle ciekawe było to, że z niektórymi materiałami myśmy trafiali tak, trafialiście wy w punkt, czyli myśmy już byli tam, powiedzmy sobie, rozpędzeni i wchodził na przykład jakiś tam konkretny moduł i myśmy go, dobra, no to w zasadzie możemy go stosować już teraz, nie? I potrafiliśmy gdzieś tam się już wiele razy zatrzymać, nie? Tak. Przede wszystkim dla par, bo myśmy się nawet tak zastanawiali, gdybyśmy nie byli parą, tak? Gdybyśmy byli osobno na tym warsztacie, to później ciężko to przekazać, bo Renata czytała waszą książkę, ja nie.
A trzeba by było tej drugiej... Ale sprezentowałam mu.
Sprezentowała mi, ale nie zdążyłem przeczytać. I ona mi przez pół roku próbowała wyjaśnić albo wytłumaczyć, żebym zrozumiał to, co tutaj było, nie?
Nie dało się.
I było ciężko.
Ciężko było. Tak. I uważam, że to jest właśnie, ten warsztat jest dla...
Był taki jeden live, kiedy myśmy się tutaj pokłócili trochę.
Tak, w waszym life.
Po waszym live'ie myśmy się pokłócili i tak, ja zrozumiałem. No. <laughs> To jest to, co mówisz w tym bólu, jak boli, to szybciej się rozumie.
To,
<clears throat> Tak.
ale tak, to jest dla par. Dla par, ale też dla singli, tak, żeby odnaleźli samych siebie w środku, jakie są priorytety, na co należy zwracać uwagę też, jeśli chce się być tą drugą osobą, ale to nie tylko, bo relacje to też relacje z dziećmi, tak, bo bardzo mi pomogliście, bardzo, to chodzi o moją córkę, pomogliście mi bardzo zrozumieć jej, zrozumieć ją w jakiś tam sposób. W tej chwili mam jakiś tam obraz tego wszystkiego.
Jakość życia jest, pokazuje inną jakość życia, na co zwrócić uwagę, na co nie.
Tak, inna. Mhm.